Dyscypliny Finansów Publicznych, które niedługo się zakończy. I to jest w odniesieniu do umowy z firmą Orion na ulicę Wieniawską. Natomiast bardzo podobna sytuacja, która nie została skontrolowana przez odpowiednie organy, miała miejsce na ulicy Czechowskiej. Tam z urzędu Urząd Zamówień Publicznych wszczął kontrolę, ale się z niej w dziwny sposób, nie wiadomo dlaczego, wycofał, otrzymawszy informację o tym, że prezydent rozwiązał wcześniej tą umowę, rozwiązał już tą umowę. Urząd umorzył postępowanie. Naszym zdaniem, zdaniem komisji, jest to postępowanie niewłaściwe, dlatego że tam rzeczywiście nastąpiło naruszenie prawa w postaci zawarcia zobowiązania, zaciągnięcia zobowiązania przez prezydenta i to dosyć, dosyć dużego. I to jest samo w sobie naruszeniem również prawa zamówień publicznych i naruszeniem w naszym przekonaniu też dyscypliny finansów publicznych. Chciałem powiedzieć tak ogólnie, bo protokół jest dosyć długi, ale do kilku rzeczy chciałem się tylko odnieść. Otóż główna linia, prawda, tutaj może nie tyle sporu, co jakby różnicy zdań, tkwi w tym, że prezydent twierdzi, że chciał te budynki nieistniejące wynająć w celu zapewnienia funkcjonowania urzędu. Nie jest to prawdą, dlatego że tych budynków nie ma, umowy zostały rozwiązane, a urząd funkcjonuje, więc funkcjonowanie urzędu nie było zagrożone. Celem, jak się okazało po kontroli, była poprawa warunków, poprawa funkcjonowania urzędu. I tu jest problem, dlatego że to nie są takie rodzaje wydatków, które można byłoby bez planu, bez zapisów budżetowych, bez zgody Rady Miasta podejmować. Chciałem Państwu pokazać skalę tego zjawiska, dlatego że proszę pozwolić, że sięgnę do dokumentu. Miasto wydawało na zapewnienie swoich potrzeb lokalowych, na czynsze w 2015 roku, to była największa kwota z zestawienia, jakie prezydent udzielił zespołowi, 2 870 000. 2 miliony 800, niecałe 3 miliony. To była kwota, jaką miasto miało płacić znaczy płaciło za czynsz. Natomiast po tej całej operacji, po wynajmie dwóch nieistniejących budynków, kwota rocznego czynszu, którą miasto miało wypłacić, wynosiła w pierwszych dwóch latach 9 milionów 900 tysięcy, a w kolejnych latach 10 milionów 400 tysięcy. Czyli operacja poprawy warunków funkcjonowania urzędu kosztowałaby nas rocznie 7 do 7,5 miliona złotych.
Więcej niż dotychczas. Czyli z niecałych 3 milionów wydatki na utrzymanie urzędu wzrosłyby do 10 milionów. Problem jest w tym, że to w dalszym ciągu nie byłyby budynki urzędu, dalej byłby to najem. I teraz, jeżeli przyłożyć do tego przepisy prawa i przyłożyć wymagane procedury, okazuje się, że pan prezydent nie zasięgnął, w ogóle nie przeprowadził takiej dyskusji w Radzie, że wybór jakby zabezpieczenia przyszłości urzędu poprzez najem jest akceptowalny przez Radę. Nie mieliśmy takiej dyskusji. To była jakby samodzielna decyzja pana prezydenta i jego urzędników. Strona społeczna reprezentowana przez Radę Miasta, przez radnych konkretnie, nie wypowiedziała się, czy mieszkańcy chcą płacić 7,5 miliona za to, że z jednego budynku do drugiego ratusz się przeprowadzi. To są bardzo potężne pieniądze. Za 7,5 miliona można dużo zbudować. Jest wiele potrzeb. Więc tutaj jesteśmy zdania, że no, na pewno działanie prezydenta było nieuzgodnione, było nietransparentne, było niecelowe, naszym zdaniem, dlatego że no, generowało bardzo duże koszty dla ratusza. Następna sprawa, która budzi wątpliwości, to w ogóle sposób wybierania tych firm, które miały zabezpieczyć, prawda, miały być stronami umowy, czy były stronami umowy, ponieważ były one wybierane no, w dziwny sposób, w korespondencji, którą pan prezydent prowadził z radnymi, a później z zespołem, no, są na przykład takie stwierdzenia, że firma, która wynajmie nam miastu budynek na ulicy Czechowskiej, miała najlepszą ofertę. Dlaczego miała najlepszą? Bo budynek nie istniał, po prostu dopasowała jakby swoją ofertę do istniejącego, do zapotrzebowania urzędu, więc jakby wykonała budowę na potrzeby ratusza. A prezydent mówi, nie, nie było budowy, to jest tylko najem. No jak może być najem, jak budynek nie istnieje? I tutaj rzeczywiście pragnę też zwrócić uwagę Państwa na to, bo te dokumenty są w posiadaniu zespołu i funkcjonują jako informacja publiczna, tylko trzeba po nią sięgnąć. Natomiast po prostu można łatwo zobaczyć, że argumenty, których używa pan prezydent na swoją obronę w tej sprawie, tak naprawdę są argumentami przeciwko niemu samemu. I to stosowne urzędy, właśnie Urząd Zamówień Publicznych i KPO, Krajowa Izba Odwoławcza, podnosi, że argumenty, które pan prezydent przytacza na swoją obronę, tak naprawdę to są argumenty, które biją w niego samego, pogrążają. Następna sprawa, którą pytała pytał zespół kontrolny, był taki, czy były przeprowadzane jakieś ekspertyzy w tym, jakieś prognozy, jakieś opinie prawne, czy taka forma zawarcia tych umów będzie zgodna z prawem. No, okazuje się, że były, ale kilka miesięcy po zawarciu tych umów, czyli tak naprawdę zostały, jakby one nie analizowały sprawy w punkcie wyjścia, tylko miały udowodnić to, że to, co zrobił prezydent, jest zgodne z prawem. I też ta opinia w 3/4 potwierdza, że tak naprawdę w oparciu o inne wyroki w tych sprawach, że ta sytuacja no, jest niezgodna z prawem. Kolejna sprawa, już taka bardziej może opisowa i miękka. Na pewno Państwo wiecie, obserwując ostatnie lata w Radzie Miasta, że pan prezydent podejmuje różnorakie działania pod hasłem obniżania cen powierzchni biurowych w mieście Lublinie. Lublin, jakby polityka pana prezydenta Jaroszczuka jest taka, że stawia na to, żeby ściągać inwestorów do Lublina pod szyldem, że tu jest tanio, że będą mieli tanie powierzchnie. Nawet strefę wprowadził tam, gdzie nie ma żadnej produkcji, tylko są deweloperzy, budują pomieszczenia biurowe. Tylko problem jest taki, że nawet jeżeli to będzie sukces i pan prezydent jakby osiągnie ten efekt, że ceny spadną, to z drugiej strony na potrzeby ratusza prezydent zawiera umowę dziesięcioletnią z gwarantowanymi cenami i jeszcze rosnącymi na przestrzeni lat. Więc jest to pytanie, czy takie działanie jest gospodarnością? W naszej opinii nie. Z jednej strony deweloperom obniżamy ceny, z drugiej strony ratusz gwarantuje jednemu z deweloperów, że będzie mu przez 10 lat płacił bardzo potężny czynsz. Chcę jeszcze zwrócić uwagę na to jeszcze raz, kończąc, bo nie da się w krótkiej konferencji omówić wszystkich aspektów tego dokumentu, ja go Państwu, tak jak powiedziałem, przekażę. Chcę powiedzieć, że nie została tak naprawdę skontrolowana z wyciągnięciem wniosku umowa na ulicę Czechowską. Urząd Zamówień Publicznych odstąpił, umorzył to postępowanie. Natomiast jest to analogiczne postępowanie i naruszenie dyscypliny finansów publicznych, jak w przypadku ulicy Wieniawskiej, jak wynika to z tych wyników kontroli, które zostały przedłożone.
Obawiamy się o to, że ta część ekipy prezydenta, część radnych, która jest w koalicji, będzie chciała w jakiś sposób wpłynąć na wynik tej kontroli, ponieważ wczoraj padł wniosek o to, aby kontrolę wznowić. Przypominam, że kontrola trwała 3 miesiące, a w trakcie została przedłużona, to znaczy ostatecznie trwała 3 miesiące, ale przewodniczący przedłużył tą kontrolę do 3 miesięcy. W ciągu tego czasu radni koalicji nie przygotowali żadnego dokumentu, nie przygotowali żadnego wystąpienia i nie podpisali dokumentu, który przygotował przewodniczący zespołu Ryszard Prus. Natomiast w tej chwili planują w jakimś celu wznowić tą kontrolę. Obawiamy się, że chcą po prostu jakieś inne tutaj wyniki zaprezentować Państwu, więc dlatego dzisiejsza konferencja, żeby pokazać, że z jednej strony jakie są ustalenia, czy jakie są wyniki kontroli, bo to nie jest jednak protokół, z tym, że protokół jest, ale jest niepodpisany przez dwóch członków. Tak? On jest, został wykonany, złożony w terminie, bo tak zresztą się panowie w zespole umawiali, że przewodniczący będzie ten protokół pisał, a potem z niewiadomych przyczyn dwóch panów stwierdziło, że go nie podpisze. Więc protokół jest. My się posługujemy dzisiaj wynikami, bo one są jakby opracowane przez jednego z członków komisji. I będziemy w tej chwili w klubie też obradowali, co dalej w tej sprawie należy uczynić. Natomiast zachęcamy Państwa do zainteresowania się materiałem.
A ten wynik, te rzeczy, o których Pan mówił, to są tożsame z wynikami tej kontroli? To jest to samo, czy to jest...
To znaczy, te wyniki kontroli są tożsame z tym, co jest zapisane w protokole, tak? Są właściwie tożsame.
Bo mówi Pan, że to jest ten, który teraz przedstawiliście, opracowany przez jedną z osób, która brała udział w tej.
Tak, bo podejrzewam, że gdybyśmy chcieli zaprezentować protokół, pan prezydent by powiedział, że protokołu nie ma, bo nie został podpisany, tak, ze względów formalnych.
No właśnie, bo mówi, że się niepodpisany, tak?
Tu chciałem zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz, którą będziemy się starali wyjaśnić, bo ta sprawa pokazuje, że tak naprawdę możliwa jest takie zachowanie rządzących ratuszem, że praktycznie niemożliwe będzie kontrola żadnego zakresu, bo ktoś tam nie podpisze protokołu.
Dlatego pytam, czy tak...
To są jakby słabe punkty statutu naszego miasta, z którym no, będziemy się starali w jakiś sposób temu zaradzić, bo w tej chwili, no tak jak widać, bardzo poważny temat. Jeszcze przypomnę tylko, że wartość tej inwestycji na samej Wieniawskiej to jest 16 milionów euro. To nie są jakieś małe pieniądze, no to są gigantyczne pieniądze, jeżeli mówimy o całym czasookresie trwania umowy.
16 milionów euro. Więc i tego się nie da tak naprawdę skontrolować, bo ktoś nie chce podpisać protokołu. Więc do takich spraw, takie rzeczy musimy wypracować, żeby statut jakby nie pozwalał na coś takiego, no bo no wiadomo, że prawem opozycji jest posiadanie przewodniczącego komisji rewizyjnej, prawda? Prawem opozycji skontrolowanie władzy. I to jest jakby uniemożliwione przez to, że statut tutaj ściśle nie precyzuje tego, w jaki sposób ten dokument staje się protokołem, prawda, i co należy zrobić, gdy ktoś odmawia podpisania tego protokołu. Więc dlatego przekazujemy Państwu ustalenia kontroli, te, które możemy przekazać. Bardzo proszę i dziękuję za uwagę. Jeżeli są jakieś pytania,
Panie Przewodniczący, którzy to radni odmówili podpisania?
to przewodniczący komisji może powie.
Protokołu podpisania odmówili radny Banach i radny Piotr Grechak.
A co powiedzieli? Co pan odpowiedzieli?
No, po prostu oni złożyli wniosek o wznowienie postępowania ze względu na jakby zawiłość sprawy. Również ci radni złożyli swój jakby protokół z tym, że sytuacja jest formalnie taka, że kontrola trwała do 20 czerwca. Zgodnie ze statutem po kontroli w ciągu 2 tygodni należy sporządzić protokół. Ten protokół został sporządzony 1 lipca i również z tego co wiem, to pan przewodniczący zespołu Ryszard Prus z panem Banachem udali się do sekretarza miasta pana Wojewódzkiego. Pan Wojewódzki otrzymał ten protokół, ale odpisał do przewodniczącego zespołu a do mojej wiadomości, iż nie spełnia on wymogów formalnych, ponieważ nie ma podpisu trzech członków zespołu. Również ten drugi protokół, który sporządzili radni koalicyjni, został 19 sierpnia, jeśli dobrze pamiętam, został podpisany, czyli praktycznie 2 miesiące po zakończeniu kontroli, ponieważ on nie spełniał wymogów formalnych, no nie mogłem go po prostu przyjąć, bo nie był terminowy.
Co formalnie sprawia pan, że nie ma tego protokołu? To prezydent nie będzie musiał ustosunkować się do tych zarzutów harcerskich?
Tak, właśnie tutaj pan przewodniczący wysłał, był sekretarzem w sprawie, żeby złożyć ten protokół i do niego się ustosunkować, do tych zarzutów. Natomiast ponieważ nie spełnił wymogów formalnych, w związku z tym jakby urząd nie miał obowiązku odpowiadać na to pismo merytorycznie. Tylko odpowiedział, że jeżeli będą wszystkie podpisy, to wówczas się ustosunkuje.
Ale ten wniosek o wznowienie kontroli jeszcze nie został przegłosowany, czy już?
Wniosek złożony wczoraj na komisję o wznowienie kontroli został przegłosowany, bo wiadomo, że w tej komisji koalicja ma większość. Natomiast formalnie sytuacja wygląda w ten sposób, że powinien być przygotowany projekt uchwały i dopiero Rada Miasta by zadecydowała, głosując nad projektem uchwały o wznowieniu postępowania, no co dalej robić, no i uzasadnić po prostu to wznowienie postępowania.
Czyli teraz to powinno wrócić do Rady Miasta i Rada Miasta zdecyduje, czy w tej sytuacji kontrola powinna być wznowiona, tak?
Jeżeli z punktu widzenia, z punktu formalnego kontrola została zakończona. Z punktu widzenia formalnego kontrola została zakończona i został złożony protokół, który nie został podpisany. Natomiast zgodnie ze statutem na najbliższej komisji po zakończeniu kontroli ja mam obowiązek jakby, żeby poprosić o wyniki tej kontroli. I wyniki są, natomiast protokołu formalnie nie ma.
Andrzej Filipowicz, jeżeli mogę. Znamy stanowisko klubu, znamy stanowisko zespołu, znamy stanowisko przewodniczącego komisji. Natomiast chciałbym zapytać indywidualnie, drodzy Państwo. Artykuł 2 Kodeksu Karnego. Na każdym z tu obecnych, na każdej z tu obecnych osób, łącznie z przedstawicielami mediów, spoczywa obowiązek poinformowania z odpowiednich organów w sytuacji, kiedy jest podejrzenie popełnienia przestępstwa. Nie tylko w tym aspekcie, o którym Państwo mówiliście, bo to jest jeszcze drugi, to jest peowiaków wynajęte i pustostan przy rzut beretem, przy krakowskim Przedmieściu, tam po banku, tak? A peowiaków ma wyższe stawki miesięczne czynszu, ogółem, stawki ogółem, bo one są podzielone, niż w centrum Warszawy. Więc moje pytanie, co indywidualnie, drodzy Państwo?
Szanowny Panie, dzisiaj się spotkaliśmy w sprawie tych dwóch umów, bo taki był zakres działania komisji. Te wyniki kontroli w sensie formalnym, ja dzisiaj poprosiłem, bo one wczoraj wpłynęły do komisji, zostały złożone. Dzisiaj poprosiłem dyrektora Biura Rady Miasta, żeby mi je udostępnił. Także my oczywiście teraz dopiero się pochylimy nad tym, no bo skoro nie ma protokołu i być może nie będzie, to musimy się zastanowić, co z tym zrobić. Także na razie zreferowaliśmy to Państwu, bo w związku z tym, że no, prawdopodobieństwo jest takie, że koalicja pana prezydenta może chcieć jakby no, wysłać tam następną kontrolę, która może ustalić całkiem coś innego niż do tej pory, więc no, postanowiliśmy, no, sprawa jest, tak jak mówię, wysokiej wagi, przekazać tą informację społeczeństwu. Natomiast no, zachęcamy do my będziemy oczywiście również jeszcze w tej sprawie działać, tak jak zresztą tutaj pan sugeruje w tym pytaniu. Rozważymy w tej chwili, jakie działania podejmiemy w związku z tym. To też będzie no, zależało od tego, co z tym zrobi pan prezydent. Dzisiaj ta informacja staje się informacją publiczną o wynikach tej kontroli i w tej chwili no, czekamy na to, w jaki sposób. Bo jeszcze nawiązując do poprzedniego pytania, pan prezydent uznał, że lepiej mu jest, jeżeli ten protokół jest, jakby nie uzna tego za protokół, bo wtedy nie musi się do tego odnosić. Nie chciał się tłumaczyć z tego, co tutaj zostało ustalone. Pytanie, czy jakby dalej będzie od tego uciekał, nie będzie chciał się wytłumaczyć. No i tutaj zachęcam Państwa do tego, żeby jakby wniknąć w istotę sprawy, bo ta dyskusja jest na poziomie językowym bardziej i próbuje się jakby w wypowiedziach językowych zmienić stan faktyczny i jakąś taką kwalifikację tych działań. Ale to, co jest napisane, korespondencja z Urzędem Zamówień i z KIO, pokazuje, że no jednak te wypowiedzi pana prezydenta nie znajdują uzasadnienia. I to nie jest tylko jakieś, można powiedzieć, polityczne stanowisko naszego klubu, bo takie najczęściej są zarzuty. To potwierdziły urzędy, które notabene wypowiadały się jeszcze w poprzednim jakby układzie politycznym. Także to nie jest, prawda? Natomiast rzeczywiście nasz klub jako klub mniejszościowy i klub, który powinien kontrolować działania prezydenta, no, wydaje się, że właściwie no, jestem przekonany, że tą robotę wykonał dobrze i rzetelnie.
Panie Dyrektorze, może rozumiem, że wrócę do ciebie. Czy w ogóle na podstawie tych kontroli widzi Pan sens, żeby w przyszłości, nie wiem, żeby w przyszłości ratusz wynajmował w jednym miejscu biurowiec? No takie zapewne wrócimy do pomysłu.
Dziękuję za to pytanie, ponieważ nie będąc radnym, kiedyś miałem styczność z takim pomysłem skomasowania Urzędu Miasta w jednym miejscu. To jest budynek Okopowej na przykład, po DOTP. Teraz ten budynek został przekazany komu innemu, bodajże Szczecińskiej Dyrekcji Kolei Państwowych. Oczywiście dla mieszkańców byłoby bardzo dobrze, gdyby w jednym miejscu była usługa
Więc jak już Pan usłyszał, jestem za takim rozwiązaniem. Ale forma, która no, wydaje się po kontroli przez urzędników miasta 2 czy 3 lata temu była chyba formą niewłaściwą. Tyle co mogę na ten temat.
Natomiast ja bym chciał jeszcze dodać, ponieważ dwie kadencje temu, jeszcze za prezydenta Wasilewskiego, my jako członkowie klubu PiS-u poruszaliśmy kwestię budowy ratusza nowego przy ulicy Północnej, gdzie były tereny miejskie, gdzie dojazd był dobry, gdzie można było stworzyć parkingi, gdzie można było obsługę komunikacyjną zrobić bardzo dobrą. Natomiast wtedy, no i później prezydent Żuk przyjął takie argumenty przeciw, że to mieszkańcom się nie będzie podobało budowa ratusza, bo coś to jest, tak? Natomiast my wtedy twierdziliśmy, wtedy była mowa o około 50 milionach złotych, wydaje mi się, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast wtedy mówiliśmy właśnie o tym, że jeśli wynajmujemy od prywatnych właścicieli nieruchomości, no to siłą rzeczy, kiedy zejdziemy z opłat za czynsze, no to wtedy ten koszt całkowity tego budynku no nie będzie 50 milionów, tylko tańszy o koszty związane z wynajmem tych wielu budynków czy wielu miejsc nieruchomości prywatnych. Natomiast no, prezydent wtedy Wasilewski, później Żuk, twierdził, że to nie jest medialne i to nie jest dobre dla mieszkańców, tak? Bo mieszkańcy będą chcieli. A tutaj po 10 milionów rocznie za budynek tylko Oriona, a przecież jeszcze Paweł
To nie to jest suma.
to nie tylko Wieniawska miała być, a i Orion i ten Paweł Nieruchomości.
Wieniawska i Czechowska. Czy jeszcze jakieś pytania macie Państwo? To dziękuję.